Goście mają trzy latarki, Boże jedyny. Jak tak można grać w tą grę? <laughs> Trzy latarki. Um, oj, oj, oj. Ładny ten skin, no patrzcie, jak ona jest ładna, piękna, piękna, piękna pani siekierką. No chodź, piękna pani siekierką. Chciałeś poszukać ludzi. No proszę, proszę sireny przestać wyć, bo, <clears throat> bo to mnie rozprasza. No to jest w ogóle silniczek jakiś za ścianą. I don't know. Tutaj ale go nie robią. Hmm. Minus Huntreski jest taki, że oni już wiedzą, że ja jestem <laughs> Huntreską, I guess. Nie robią tego gena. Znaczy są długie korytarze, więc to jest dla takich long shotów idealne wręcz. Dobra, odblokujemy sobie skrót. No nie ma tu nikogo. To jest skrót. O, myślałem, że trafię go yy, w tego. Weak spota. O, ale ja jestem ślepy. To jest Waćpanna. O, trafiona pierwsza. Dobrze, dobrze, Waćpanno. Okej, ja jestem równie słaby, więc szybko sobie klikniemy tą paletkę. Okej, nie uda... O, to jest jakiś pan. Dobry panu. Poczekajcie, szybko tu se wezmę. Dawaj mi te toporki, panie. Nie umiem grać huntreską, ale się nauczę. A, udało się, dobrze. O, jak pięknie, jak się dobrze gra huntreską. <laughs> O, tam jest Scourge Hook. Teraz szybko, szybko do Scourge Hooka cię zaniesiemy. To spowolni mi troszeczkę pracę nad genami. Nie będę miał wartości z barbecue and chili, bo mapa jest bardzo... O, tam robią gena. Dobra, przynajmniej wiem, gdzie ktoś, ktoś jest. Wezmę sobie. siedem toporków to jest dużo. E, wiadomo, to jest aż trzy powalenia tak naprawdę. Fuck! Ale mnie ograła. No nie, no ograła mnie totalnie. Okej, olejemy to. Panowie, co tutaj się dzieje?
Okej, ciekawe. Ta pani tu jeszcze została? Okej. Nie wiem, co tu się dzieje kompletnie. Okej, <laughs> dobra. Nie wiem, co tu kompletnie się dzieje. Gościu, masz power struggle, tak sobie, tak sobie podchodzisz po prostu. Dobra, no to ja tutaj szybko cię hopsa na haka. Masz tu dy- dyntkę pa, pa, pany, masz tu dyntkę. To jest druga pani. Zauważ, bo trzy osoby mają tutaj latarki sobie. No właśnie. Okej. Ja sobie po prostu odnowię toporki, I guess. Ktoś tam jest. Czy ktoś tu chce zdjąć tego pana? Dzień dobry. Ojeju, nie udało się wać pannie. Chodź, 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 chodź. O, tam jest Scorch Hook, idealnie dla ciebie, panienko. To będzie szybki meczyk, a coś czuję. A pierwszy na Hunteresce. A tamten już nie żyje. A w ogóle tutaj sobie garniemy toporki. Nie, no za szybko by poszło. Tak naprawdę, więc no nie wiem, czy ja tak zostawię. To jeszcze, jeszcze tak perfidnie stunelowałem spod hooka. No, no pochodzimy. No, tam już ktoś... Yy... Szybko cyk. A, to ja to kopałem już. Dobra. Gdzie ja jeszcze mogę pójść? Tej jednej nie widziałem kompletnie, co nie? W ciągu całej gry. A, tutaj jest. By the way, silnik. To tylko skopiemy. Może wykryjemy gościa. Jest tam. <laughs> Okej. Idealnie. Mm. Piękne. Piękne. O, jeszcze ma boilovera. <laughs> Nie, nie doniosę jej. Poczekajcie, bo tu jest już gdzieś. Gdzie tu był hatch? Słyszysz hatcha? Ja też. <laughs> Więc poczekaj, tutaj za chwilę wrócę.
Jest dosłownie tutaj. Za ścianą. Zagram sobie boilovera. Ja go wrzuciłem na ziemię. Teraz go podniosę. On się wymknie. Już nie ucieknie mi. To jest normalna zagrywka, jak grasz killerem. Dlaczego miałbym tak nie robić? Why not? Poczekaj, teraz jeszcze zrobię coś innego. Sprawdzę, gdzie mam hooka. O, tu mam hooka. Super. Problem się dalej. No. Tak, tak. Zobaczymy, czy cię zdążę donieść. A, jednak się już nie liguje. Jezu, smutne. <laughs> Szybka gierka, tak powiem. Bardzo szybka gierka. <laughs> Nie, no to była, to była elegancka, szybka gierka. Goście się dosłownie poddali. Naprawdę. No, nie wiem, od czego zależy otwieranie tych gate'ów, bo wiem, że można czasami otworzyć tego gate'a, czasami nie. Nie wiem dlaczego, kiedy można, kiedy nie otworzyć te gate'y. W każdym razie była świetna gierka. <laughs> Jezus Maria, ktoś tutaj jest, ktoś jest tutaj bardzo ee, wkurzony. pięć tysięcy. Ja stunelowałem jedną osobę w sumie. Ona potem od razu się rozłączył ten, czy zginęła. Ale stunelowałem, znaczy zdejmują go dosłownie pod moim nosem. E, biegną w jedną stronę, ona go w ogóle nie body blokuje, tak? Nie body blokuje mnie, co nie? E, czekaj, w ogóle kto to mówi? The Suspect. Gościu. No, gościu gra ze sprintem, Windows of Opportunity, no okej, no i spoko, no i stuneluje, no i co zrobisz? <laughs> O mój Boże, ale fajna gierka była.